Witajcie, moi drodzy widzowie. Dzisiaj to ja, jedynie nie full, to kolejny vlog innej ciekawostki. Przepraszam za was za ostatni vlog. Miałem błędy z komputerem, strasznie mi klatkował. Bardzo miałem mocne zużycie, bo mój brat miał taki jakby mini turniej w Lola, bardzo dużo kolegów grało. Fez mi to zżerało internet, a my miałem maraton filmów jakiś, co zrobiłam. Też mi brało neta. Coś tam planowałem, że nagram, no przepraszam, nie miałem, mi tak już klatkowało, że już nawet nie zdążyłem tego dopisać, już szybko wziąłem, dodałem i szybko wyjąłem sobie, już potem nie, no to musiałem sobie, nie wiem, padłem na glebę i normalnie już nie wiedziałem, co zrobić. Potem no i to próbowałem zmienić jakoś, no ale nie wiedziałem jak. Dlatego dzisiaj będzie kolejny vlog. I to będzie kolejny vlog, ale chyba dodałem jakąś notatkę szybko jeszcze, nie wiadomo, nie pamiętam. Ale wiem, że mam nowego fona LG-ego. To jest tak zarąbisty fon. Dotykowy, nie wiem, czy widzicie, tu jest coś takiego. Bardzo rozjaśniony. Normalnie, no tak, to jest zarąbiste, o to aparacik, nie wiem, czy widzisz, tutaj sobie mam palec. Nie wiem, czy widzicie, czy nie za jasny, ale on jest bardzo fajny. No i ma 5 megapikseli, a aktualnie mi się teraz ładuje. No, to nie megapikseli, tylko aparat, nie? I dzisiaj w związku dalej z tego Frapsa. No, zrobiłem już tak chwilę, trochę tak zrobiłem, ale bo chcę, żebyście zobaczyli, to jest takie większe, nie? Jeszcze tak przy okazji trochę pobuduję, ogarnę mój świat, bo nie, źle zrobiłem, bo zapomniałem o tym powiększeniu mojej klatki na przerobienie do obsydianu, żeby, bo hoduję tyranozaury oczywiście. Tyranozaury! No jak to tyranozaury mam, no to przecież muszę jakoś jakimś czymś się hodować. Jak mają potem czerwone oczyska, no to one chyba tylko obsydian nie rozwalą ci. A bedrock ci na lajcie rozwalą.
No niestety. A to jest taki jeszcze problem mały. Taki, że czekajcie. A, bo ja wiem, jaki problem. Tak, zapomniałem o tym. O czymś. Tak. Ogólnie dzisiaj od wczoraj mam ten telefon i ogólnie jeszcze go specjalnie nie ogarnąłem. Napiszcie mi we filmiku, ile, czy ktoś z moich widzów ma LG LG. Już raz pokazuję, już mi się włączył. Taki LG. Taki nie wiem czy... O, chyba... Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj taki LG. O, odbija mi się. Taki tutaj LG, o. O, nie wiem, czy widzicie, chyba tutaj, tak, chyba tutaj, tak mniej więcej tutaj, gdzie mam palec. Tak. Tutaj, tak mniej więcej tutaj gdzieś. Można to pisać. A, bo macie tutaj bez takiego rozjaśnienia na maksa. Nie wiem, czy wy widzicie, nie wiem, czy coś takiego, o, takie LG. Nie wiem, czy macie z czymś takim telefony. Przepraszam. Tak, nie wiem, czy macie takie telefony. Podzielcie się ze mną, jakie macie fony. Mobile phone. God damn it. Ale nie o czym wam powiedzieć. O czym miałem powiedzieć? O czym miałem wam powiedzieć? A bo ja wiem. Jeden klip muzyczny z mojego. Nie, kiedy indziej. Dobra, kończymy tam vlog, taki mały.